Nie możesz się skupić? A może szybko dopada Cię głód? Zastanów się, czy nie spożywasz zbyt dużo cukru. Na pewno zdarzyło Ci się zjeść całą paczkę naraz. A wiesz, ile to było cukru? Sprawdźmy. Mniej więcej tyle. Może złapał Cię mały głód i skusił Cię taki jogurt? A wiesz, że on też ma cukier? Sprawdźmy ile. Mniej więcej tyle. Zatem może taki mały batonik będzie dobrą przekąską. Ile w nim jest cukru? Tyle. No to może takie płatki pełne ziarno, a napisali, że mają też witaminy. Mam tu 50 gramów takich płatków, a ile to cukru? Sprawdźmy. A może taki zdrowy soczek dla dziecka? Może on nie ma cukru? Tyle cukru w takim kartoniku. I wniosek z tego taki, że trzeba czytać etykiety i mieć świadomość, co spożywamy. Pamiętajcie, że im mniej przetworzone produkty, tym lepsze i zdrowsze.